Witam Was, dziewczyny, w moim projekcie Zdrowa po 40, dzień 39. I moje panie, dzisiaj chciałabym poruszyć kwestię bardzo wrażliwą, drażliwą, delikatną i sporną. Ostatnio obserwuję w sieci, i to obserwuję dokładnie, wysyp, absolutny wysyp, żeby nie powiedzieć zalew dietetyków. Boże, ty widzisz dietetyków. I są to najczęściej osoby, które schudły, mają te, które akurat, z którymi ja się spotkałam, mają 20 parę przed 30 zazwyczaj. I historia jest ta sama, odmieniona na różne przypadki. Miałam tyle i tyle nadwagi, albo miałem, schudłem i postanowiłem uczyć innych, jak schudnąć. Dziewczyny, żeby było jasne, nie mam absolutnie nic przeciwko dietetykom i nie mam absolutnie nic przeciwko temu, żebyście korzystały z usług dietetyków. Natomiast o jedno Was chcę prosić. Jeśli chcecie iść do dietetyka, to upewnijcie się, że jest to osoba, która przez kilka lat tą dietetykę studiowała, jest po technikum albo po studiach magisterskich i naprawdę wie, o czym mówi. I wiecie, w Polsce problem z dietetyką w Polsce polega na tym, że dietetyk jest zawodem nieregulowanym. I to jest wielki dramat, bo ja sama też w rodzinie takiej dalszej mam co najmniej dwie osoby, które się profesjonalnie dietetyką zajmują i są to osoby po studiach dietetycznych. I ja rozumiem ich ból i rozumiem ich frustrację, dlatego że jakby rynek, który jest nieuregulowany, jest w tej chwili absolutnie zalany po prostu ludźmi, którzy mówią o sobie, że jestem dietetykiem, a tak naprawdę jak poskrobać trochę pod powierzchnią, to się okazuje, że są to osoby, które skończyły kurs, który ich kosztował 300, 400, w dobrym zalewie 700 zł. I to są ludzie, którzy uczą innych, jak jeść. Dziewczyny, jeśli macie iść do dietetyka, błagam Was, wybierzcie takiego, który jest po studiach. A jeśli macie iść do... Ostatni hit, psychodietetyk. Dogrzebałam się do studiów, do kursów psychodietetyki i no i to jest kurs za 700 zł. Dziewczyny, jak macie iść do kogoś, kto wydał 700 zł na kurs, który zrobił online, to błagam Was, weźcie to 700 zł i same zróbcie ten kurs i same będziecie więcej wiedzieć niż taka osoba i same sobie będziecie w stanie więcej pomóc. Jak potrzebujecie skorzystać z porady dietetyka, to skorzystajcie naprawdę od kogoś, kto się uczył tego lata, ok?
Teraz, żeby wszystko było jasne, ja nie jestem dietetykiem i ja nie mówię o sobie, że jestem dietetykiem. Ja swoje kwalifikacje zdobywałam w Polsce i to były, wiecie, ja skończyłam studia magisterskie w biologii, moją specjalizacją była fizjologia zwierząt i endokrynologia. I ja również kończyłam kursy instruktorskie na instruktora fitness w czasach, w których instruktor fitness był jeszcze zawodem regulowanym i byłam wpisana, jestem chyba do tej pory, w Ministerstwie Sportu jako właśnie instruktor rekreacji ruchowej z legitymacją państwową, których się już w Polsce nie wystawia, bo od tego czasu instruktor został zderegulowany i instruktorem może zostać każdy po kursie, wiecie. I niestety tak samo z dietetyką. Natomiast ja swoje kursy, czyli ten Health Coach i Nutrition Coach, robiłam w UK i robiłam również w Stanach i żebyśmy się dobrze zrozumiały, ja nie mówię o sobie, że jestem dietetykiem. Mój sposób działania jest inny. Ja nie układam menu, nie układam diet tak, jak robią to dietetycy. Natomiast jeśli chcecie iść do dietetyka po dietę, absolutnie jak najbardziej idźcie do dietetyka, weźcie dietę, ale weźcie to od osoby, która naprawdę studiowała latami i wie, o czym mówi. No i tyle. A jeśli ta dieta Was zawiedzie, to ja wtedy Was zapraszam do siebie, ok? Ja nie jestem dla osób, które chcą ułożyć dietę. Ja jestem tutaj po to, żeby wytłumaczyć Wam, jak my działamy, jak działa nasz organizm, tak na poziomie hormonalnym, do jakiej diety ewolucja nas przygotowała i dlaczego do takiej. I wtedy mogę Was nauczyć tego, jak jeść w zgodzie z tym, do czego fizjologia nasza jest przystosowana w procesie ewolucji. Dziewczyny, bottom line, to co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Jeśli chcecie skorzystać z porady dietetyka, błagam Was, upewnijcie się, że to jest osoba, która jest po studiach, po technikum, po studiach. Żądajcie dyplomu. Tyle chciałam poruszyć. Wiem, że zamieszałam w tym garze okropnie i tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie. Cześć.